Dobrze. To było na tyle. No, idziemy. Idę sprawdzić, jak tam. Sobie klikam co chwilę, żeby sprawdzić drogę. Idę sprawdzić, jak tam moje pobieranie soku z brzozy. Żeby sprawdzić drogę, muszę sobie co chwilę włączać flash w telefonie. Jak to mój kolega śmiesznie napisał mi w komentarzu na YouTubie. Większość filmów nagrywasz z LG G6, ale kilka znalazłem, które były w gorszej jakości obrazu. Czyli mogę sugerować, że nagrywasz Samsung Galaxy Ace 4, wyprodukowany w 2014 roku. Brawo, trafił. Tak to jest, teraz nagrywam Samsungiem Galaxy Ace 4, wyprodukowanym w 2014 roku, który ma 64 GB karty SD. No, na tamte czasy to było maksimum możliwości. Właśnie dlatego włączam lampę. Cholerne krzaki. I teraz trzeba po tym ciemku namierzyć wydobycie. Do cholery jasnej, gdzie to umieściłem. Jest lipa jak cholera. Dosłownie. Ja też, że się zgubiłem. Tylko że jest tak ciemno. Cholernie. Że kurwa słowa. Przepraszam. Jest. Znalazłem. Yeah. Czy wy to widzicie? O cholera, pełna. Pełna butelka. Aż się przelewa. O człowieku. Zobaczcie. Ups, soczku sobie wylałem odrobinę z brzozy. Ale instalacja zarąbiście działa. A ty... Sorry, że tak migam, ale ten flash w Samsungu to niestety tak działa, nie umiem go włączyć inaczej. <laughs> Ale nie powiem, płynność obrazu jest zajebista. Jestem głęboko w lesie. Nie powiem gdzie, bo po prostu nie chcę, żeby jak w poprzednim filmie mówiłem, ktoś mi zlał cały sok sobie do butelki, sobie zabrał, zostawił mi kartkę, że jestem taki i taki.
Coś powiedziałem o tej osobie po prostu w poprzednim filmie, że mam ją gdzieś. Dobra, wzięła to wzięła, ja nie będę stratny, ona nic nie zyska. Zyska tylko zdrowie z tego powodu, bo sok z brzozy ma różne właściwości, można sobie wyszukać na YouTubie, w internecie, jakie ma właściwości. Ale ogólnie polecam. To się tak leje dlatego, że tu ten sok mi się już przelewa przez sznurek. O, dlatego. No dobrze, to bez pierdzielenia na chwilę zrobię stopa, a potem sprawa wygląda następująco. Zatkałem otwór na wieczór stoperem. Butelkę z butelki wylałem wszystko. Wam pokażę. Zobaczcie, po sam wlew cała zapełniona. Na dzisiaj to zostawię, zakorkowałem szczelnie stoperem otwór, żeby drzewo nie traciło soku. Na dzisiaj to wystarczy tego pompowania, bo jeszcze nam drzewo wyzionie ducha, tego byśmy nie chcieli. No i dobra. Na dziś wieczór to tyle. Powiem wam tak, butelka, cholera, żeby gdzieś to było, no ma bynajmniej półtora, no litry albo półtora, nie no, litry jest spokojnie tu. O. No dobra, trzeba się wynosić, butelka do kieszeni. Cholera jasna, cholerne badyle. Kto to wymyślił, żeby z telefonem łazić po lesie w nocy? Księżyc. Księżyc. Przybliżymy sobie. Wow, ale zoom. Co jest mniejsze? Czterokrotne powiększenie. Ale co jest najdziwniejsze, widać cały okrągły księżyc. Ale to ma moc. Dobra. Dobra, teraz za pomocą flesza muszę sobie pomóc. Mam pełną butelkę soku z brzozy. Teraz można się udać z powrotem do cywilizacji. O, ja pierdzielę, tu ciemno. A, tu jest droga. Tak. Ja twoju. <laughs> O kurde. Ten flash jednak się daje do czegoś wykorzystać. To jest tak potwornie ciemno, że ledwo co w ogóle widać. O.
Pomyślą, że wariat łazi po lesie i miga latarką. Jest ścieżka. Dobra, to by było na tyle. I fajnie było wam pokazać, jak odbywa się wydobycie, w sumie zlewanie soku z brzozy. Ulica Osiecka w tle. Tak, jestem na Osieckiej. Po zlaniu soku z brzozy, tam jest moja instalacja na bagnie. Sobie ściągam, ale nie powiem dokładnie, w którym miejscu. Oczywiście Osiecka w Celestynowie. Jakby ktoś chciał wiedzieć. Dobra, koniec filmu.